Hej, z tej strony Masters of Bricks. Dawno mnie nie było, ale niestety miałem awarię sprzętu i straciłem swoje nagrania. Miałem w sumie ich trzy. Spróbuję je odzyskać, ale na ten czas musiałem się zaspokoić innym zestawem. Jak widzicie, jest to zestaw z serii Ninjago Legacy. Numer zestawu to 70669, czyli podziemna jakby wiertarka Cole'a, coś w ten deseń. Przyjrzymy się, jest tu kilka fajnych elementów, no i w tej cenie bardzo duży zestaw można dorwać. Ja go dorwałem za 180 zł bez kilku groszy w salonie kreatywnym w Centrum Handlowym Astra. Mają sporą wyprzedaż, spore obniżki, więc naprawdę się opłaca. Więc kto jest z Wrocławia, to zapraszam, bo na pewno kojarzycie to miejsce. Więc widzimy się za chwilę, rozpakujemy i się przyjrzymy, co jest w środku. Zestaw, jak widzicie, jest dość sporych rozmiarów, więc całego nie zobaczycie. Ale postaram się go jakoś otworzyć. I w sumie Was interesuje głównie to, co jest w środku, jak zestaw będzie wyglądał. Mamy tutaj 4 minifigurki. Dość ciekawe minifigurki, więc będzie na co patrzeć. Widzę, że tu są jeden woreczek z takimi większymi elementami. Mamy tutaj do kół elementy oraz do tego wiertła oraz taką fajną nadrukowaną szybkę, więc też się temu przyjrzymy. Widzę, że woreczków jest dość sporo, bo już mam piąty numerek. Numer 3. Numer 2. No, instrukcja nie jest dość duża, ale kroków troszkę pewnie nam zajmie. Mamy dwie książeczki, więc pewnie jedna jest od samuraja, druga od pojazdu Cole'a. I dość niewielka ilość naklejek. Mamy fajne tutaj naklejki z takimi jakimiś parametrami, więc na pewno fajnie mogą służyć do innego użytku. No i tu już są jakieś symboliczne znaki, więc może Zobaczymy, jak to w całości będzie wyglądać. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy coś tu z serii Ninjago, więc jakaś część z Was będzie zadowolona z tej recenzji, bo sporo osób też pyta o to, a ja niestety jakoś nie miałem okazji nic ostatnio sobie kupić, ale trafił mi się zestaw z początku tego roku. Posiada on 587 elementów, więc dość spory zestaw, prawie 600, za dość niewielką cenę, bo zapłaciłem za niego niecałe 180 zł. W tej chwili można go kupić już od 159 zł bez grosza na Allegro, ale jak ktoś nie ma smarta, to wyjdzie w sumie na to samo, co można to czasem wyhaczyć w stacjonarnych sklepach. Choć według promoklocków najniższa cena do tej pory wystąpiła w czerwcu i było to 129 zł i 30 groszy, więc tu już naprawdę była okazja, więc kto nie miał wtedy szczęścia i nie zauważył, no to niestety trzeba czekać albo na promocję, albo kupić w cenie już wyższej, ale i tak się opłaca, bo cena katalogowa to 229,99, więc naprawdę jest warto i można często trafić go właśnie za około 180 zł. A mamy tutaj dwie spore konstrukcje i cztery minifigurki, więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda z bliska. Więc najpierw zaczniemy od samuraja, bo mi się naprawdę podoba i jest o czym opowiadać. Jak widzicie, samuraj jest budowany jako taka olbrzymia minifigurka, co naprawdę się bardzo fajnie prezentuje. I z tej racji mi się właśnie spodobało to, że fajnie byłoby mieć więcej takich minifigur. Sprawdziłem, niestety takich w tej formie występują tylko trzy takie figurki. Jest one z serii Super Heroes, bodajże Ant-Man i jeszcze z serii, co był zestawy z Wonder Woman, więc może mi się uda je nabyć, fajnie mieć je na półce w takiej formie, bo naprawdę fajnie się to wszystko prezentuje i widać, że to jest odwzorowanie minifigurki. Jak widzimy, mamy dość dużego samuraja. Fani Ninjago na pewno kojarzą tą postać. Ja niestety nie za bardzo jestem w temacie, więc możecie mi pisać w komentarzach. Ja sobie chętnie zobaczę i pogłębię swoją wiedzę. No i właśnie to też zwróciło na mnie uwagę, właśnie ten samuraj oraz ta ilość elementów i to mnie skłoniło do zakupu, bo naprawdę około 21 groszy wychodzi za element, więc naprawdę warto. No i tak, co my tu mamy? Mamy oczywiście tutaj fajny nadrukowany, to już jest nadruk, ta twarz to jest nadrukiem, więc to jest fajny plus, która jest tutaj, prezentuje nam twarz minifiga.
Big Figa już bardziej. Fajnie jest zabudowany jego ten hełm, który jest właśnie w stylu samuraja. No niestety tu jest taki minus, że tu mamy takie luki. Mogliby to jakoś zabudować w jakiś sposób. Mogli tu dać ten większy slajd już i wtedy by było mniej zakryte, znaczy mniej odkryte. Ale ogólnie prezentuje się naprawdę fajnie. No mamy na samej górze oczywiście takie rogi fajnie zrobione z elementów technikowych. Po bokach mamy skrzydła nietoperza bądź też jakiegoś smoka. Tutaj fajnie mamy też wykończoną ten hełm właśnie takimi ozdobnikami, co naprawdę fajnie się prezentuje. No na torsie już mamy naklejkę, ale i tak ona nie szpeci, a tylko tutaj nam dekoruje tą postać. No i po bokach przy tych czterech rękach mamy właśnie takie też luki. Mogli tu jakoś by też to jakoś wygładzić, żeby zakryć i ujednolicić całą tą postać. No ale niestety nie ma co narzekać. Mamy też tutaj fajne dwa elementy, które służą jako ręce, znaczy dwa, cztery w sumie. I ma tutaj do dyspozycji dwa takie miecze, też fajnie zrobione i fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o nogi, one chyba najbardziej przypominają te od klockowego ludzika. Nie ma problemów z poruszaniem się, oczywiście tu mamy już opór poprzez blokadę już klockami, ale poza tym można nawet usiąść tą postacią i nic tu nam nie wadzi. Tu też mamy naklejeczki i tutaj też i fajnie to tutaj już komponuje się i nam tą postać dekoruje. Tutaj też mamy oczywiście prześwit, no ale już chyba mogli tu też zakryć to bez problemu, tutaj wpiny powciskać i jakiś gładki element, ale niestety musimy jakoś to przeżyć. No z tyłu już jest gorzej, bo tutaj już nic nie jest zakryte. Mamy tutaj tył płytek i ta strona już prezentuje się już nieciekawie. Jeśli chodzi o funkcje bawialne, to oczywiście mamy ruchome wszystkie dwie pary rąk. Także mamy nóżki, jak wcześniej pokazałem, a także mamy też ruchomą główkę, więc pełna funkcjonalność tego wielkiego minifiga jest. No, to by było na tyle, jeśli chodzi o tą konstrukcję. Ona sobie usiądzie gdzieś tam w oddali, a my się przyjrzymy się oczywiście pojazdowi Cole'a. No i przyjrzyjmy się temu ogromnemu pojazdowi. No jest sporych rozmiarów. Nie wiem, ciężko może wam to dostrzec. Ja wam podam wymiary tej konstrukcji. Długość tej konstrukcji, czyli od początku wiertła aż po sam koniec, to 29 cm długości, szerokość 15 i wysokość 9 cm, więc robi wrażenie. No, wysokość tego kamiennego wojownika to było 18 cm, bo o tym nie wspomniałem, więc tutaj możecie sobie też troszkę porównać, jakie te zestawy są duże. No i mamy tu sporo fajnych elementów. Po pierwsze, cała konstrukcja jest spójna, fajnie rozbudowana, szczegółowa, ma troszkę bawialnych funkcji, więc jako zestaw za tą cenę bardzo polecam, jeśli go nie macie. No i tak, zaczniemy od początku. Mamy fajnie zrobione wiertło z kilku elementów w kolorze takim perłowo-złotym. Mamy tutaj oczywiście róg od kici rożka, który był stosowany. Tu mamy okrągły brick i tutaj mamy właśnie takie wiertło oraz drugą część, żeby to fajnie się zespoiło w takim perłowo-szarym kolorze. Mamy tutaj fajne elementy, ja wcześniej takiego nie posiadałem, taki slajd trójkątny. Tutaj mamy też takie piaskowo-zielone te slajdy grillowe. Mamy fajnie tutaj ogólnie zrobiony ten silnik. Tutaj mamy na takich zawiasach takie dwa silniki, więc fajnie to się prezentuje. Tutaj razem robi tą właśnie masywność tego pojazdu. Tu też mamy takie fajne wykończenia, takie skalne i tutaj też w brązowym kolorze. Dodatkowo oczywiście mamy stud shootery z obu stron. Oczywiście przejdziemy do drugiej strony, która wygląda identycznie, ale żeby nie było, to Wam później pokażę. Tu jest taki trochę minus, bo to wszystko jest na zawiasach i się tak troszkę chwieje, ale to jest tak podblokowane, że raczej nie powinno odpaść przy jakiejś intensywniejszej zabawie. Tu mamy fajny mechanizm, jeśli chodzi o ten silnik, który porusza nam wiertło.
Jak możecie zobaczyć, ja Wam pokażę. Wszystko nam tutaj się rusza, więc coś się dzieje w tym pojeździe i to widać i się można fajnie tym bawić. Oczywiście przy poruszaniu się także to wszystko się porusza. No niestety na takiej gładkiej powierzchni pojazd, jak widzicie, tylne koło za bardzo nie funkcjonuje, ale na jakimś dywanie to naprawdę się sprawdza, bo one nie mają żadnego mechanizmu, są po prostu kołami zbudowanymi w ogóle z takich dość ciekawych plastikowych elementów. Mogli tu jakąś gumę narzucić i to by troszkę lepiej się poruszało, jeśli chodzi o bawialność. Z tyłu jest dość ciekawie wykończony, mamy taki silnik odrzutowy, widać właśnie tym elementem przyozdobili, żeby to widać, że tu coś zaraz wybuchnie. Tutaj no niestety mamy mało co wykończone. Mamy tutaj też dwa miejsca na jakieś bronie. Tutaj mamy broń Kaja, z tego co pamiętam. Poza tym mamy tutaj fajnie to wykończone tymi właśnie mieczami, które są nieruchome, one są tylko tak na stałe tutaj przymocowane. No i jak widzicie, druga strona wygląda identycznie. Fajny element, jeśli chodzi o tą szybkę, jest łatwo zdejmowalny, bo trzyma się na kilku studach. Na początku ciężko mi go było włożyć, ale z czasem dojdziecie do wprawy. No i jak widzicie, mamy fajne nadruki na tej szybce. Jest to naprawdę ciekawy element i to jest rzadki element, bo więc dostaniecie go tylko w tym zestawie, z tego co kojarzę. Oczywiście też wam na końcu, tak jak w poprzedniej recenzji, wrzucę te elementy rzadkie, które rzadko występują i to poniekąd też decyduje o tym, czy warto dany zestaw kupić, czy może kupić kilka i później sobie złożyć, jeśli resztę rozbierzemy. Koła, widzicie, mamy tak tu też przyozdobione takim elementem okrągłym i mamy złote opony i na takiej fajnej gumie, więc tu się fajnie to prezentuje. A jeśli chodzi jeszcze o środek, to mamy tutaj kilka naklejek, dwa miejsca na minifigurki, czyli Kaja i Cole'a. I tutaj fajny nadruk, dość znany element z takim właśnie tutaj wskaźnikiem i sterowaniem pojazdu. No tu mamy też tego studa, który nam tą szybkę blokuje i to nam tu nie wadzi. Tu mamy kolejne naklejki. I jeśli chodzi o naklejki, to chyba by było na tyle z tego, co kojarzę. Tu jeszcze, nie wiem czy zauważyliście, jest też fajnie wykończony takim właśnie kawałkiem ostrza, więc na to też można zwrócić uwagę.
I ten zestaw sobie porównałem też do tego, który występował w serialu i bardzo jest do niego zbliżony, różni się troszkę elementami, bo te elementy, które mamy w naklejkach, tam występowały jako elementy. Więc to jest chyba taka mała różnica. Oczywiście możecie też napisać, jeśli ktoś bardziej kojarzy ten pojazd ze serialu, jakie różnice zauważyliście. No, spód jest całkiem odkryty, nie jest jakoś też pokrzywdzony, nie krzywdzi zestawu, ale na niego też mało co zwracamy uwagę. No, widzimy tu cały też ten mechanizm, no sporo tych elementów ruchomych, które nadają nam ruch w całej reszcie, ale ogólnie fajnie się go budowało. Jest to, no, nie jest taki prosty, to już jest taki zestaw dla troszkę starszych dzieci, ale przy pomocy dorosłego na pewno i młodszy sobie by poradził. No i oczywiście ci, co mają większą wprawę, to też z tym problemów nie będą mieć, troszkę pokombinują i sporo zabawy im to przyprawi. No to już powiedzieliśmy o dwóch konstrukcjach, teraz czas na minifigurki. Pierwsza z minifigurek to jest Kai, no w dość standardowym, choć naprawdę ciekawym tutaj ubranku. Ci, co nie posiadają Kaja, tak jak ja, bo ja tylko mam jeden zestaw z Ninjago, dlatego chciałem zebrać wszystkie te postacie, dlatego też to decydowało o tym, który zestaw z Ninjago wezmę. I padłem właśnie na tym, bo mam dwie fajne figurki i też chciałbym właśnie zebrać wszystkie pojazdy każdego z tych postaci, żeby mieć fajną taką kolekcję. I tak, mamy na początek Kaja, tak jak już wspomniałem, ma fajny nadruk ze smokiem, który tutaj przechodzi, kontynuuje się na spodenkę, więc jest fajne, spójne, bo czasem Lego właśnie daje nam zwykłe czerwone spodenki i na tym koniec. Mamy czarne łapki, mamy oczywiście tutaj tą chustę ninja. Z tyłu też fajny, złoty, świecący nadruk na pleckach. Jeśli chodzi o twarz, jest taka wściekła, gniewna, z takim plasterkiem tutaj po boku, no i brązowymi brwiami, więc jeśli chodzi o twarz, naprawdę ciekawa, taka troszkę inna, z małymi detalami, co bardzo cieszy. No i tutaj wesoła buźka tego samego bohatera i zachowali te wszystkie dodatki, które były na poprzednim alternatywnym wyrazie twarzy. Kolejną jest oczywiście główny bohater zestawu, czyli Kai. Mamy fajnie nadrukowane złoto, troszkę posrebrzany tutaj torsik. Kontynuowany jest tutaj także na spodenkach z takim fajnym pasem, więc nadruki naprawdę mi się podobają. No i tutaj też mamy pewnie znak szkoły ninja. Możecie też mi powiedzieć w komentarzach, co one oznaczają, jeśli macie taką wiedzę. No i tutaj już mamy czarny z takim brązowym przepasaniem, jeśli chodzi o maskę. A twarz też fajnie taka widać, nie jest taka zwyczajna, tylko ma na przykład takie większe troszkę brwi i robi tutaj troszkę taką lekko uśmiechniętą buźkę, więc fajnie to się prezentuje. No i tutaj także alternatywna to jest gniewna buźka, podobna do tej wcześniejszej, więc mamy pole do popisu, żeby jakieś scenki porobić. Jeśli chodzi o stronę zła, zaczniemy od tej mniej ciekawej figurki. Oczywiście obie naprawdę prezentują się ciekawie, ale kolejność akurat padła na taką, że tą mniej ciekawą z drugiej strony zaczniemy. No i tak, co my tu mamy? Mamy fajny kapelusik właśnie w takim japońskim stylu, więc klimaty odpowiednie. Mamy tutaj także fajnie nadrukowaną twarz. Oczywiście nie ma alternatywnej twarzy, bo nie posiada żadnego zakrycia z tyłu, więc to dziwnie by wyglądało. Ma tutaj taki lekko zaokrąglony taki naramiennik, nadrukowana torsik, jak i spodenki w takim też posrebrzanym stylu. To są z przodu, więc tutaj nie ma, różni się tylko tym znakiem na środku. Dodatkowo dostaje taką kuszę ze stud shooterem, więc naprawdę ciekawy element, jeśli takiego nie posiadacie, bo jest to dla mnie pierwszy zestaw z takim elementem i mamy takie fioletowe groszki do strzelania. Jeśli chodzi o tego minifiga, jest to kolejny wojownik kamiennego wojownika i jest bardzo fajnie. Torsik i spodnie ma identyczne jak poprzednik. Tak samo ten naramiennik. Do dyspozycji dostaje czerwone takie katany, ale tutaj najbardziej upiększa tą postać ten właśnie hełm, który jest zbudowany z tego samurajskiego hełmu. Dodatkowo ma takie przyozdobienie na górze i fajne zakrycie twarzy w Fajne zakrycie twarzy właśnie, to czerwone, ciężko mi to nazwać, więc wam nie będę mówił. I to fajnie prezentuje tą postać. No i tutaj mamy podobny wyraz twarzy jak u poprzednika, tylko zamiast żółtego jest zielony. No i też nie posiada alternatywnej twarzy, ale fajna postać ogólnie z Ninjago, jeśli chodzi o tą złą stronę. Więc naprawdę polecam dla tych czterech minifigurek. Ci, co jeszcze nie posiadają Kaja i Cole'a, tym bardziej powinni właśnie ten zestaw sobie nabyć. I podsumowując, co ja mogę powiedzieć? Dla mnie zestaw 10 na 10, jeśli chodzi o Ninjago z tego roku. Sporo ciekawych elementów, sporo w ogóle elementów za taką cenę możemy dostać, jeśli nie chcemy go na półce, choć prezentuje się naprawdę fajnie, masywnie. Mamy dużego minifiga, który też choćby sam ta konstrukcja, gdyby była w osobnym zestawie, to myślę, że bym go kupił. Cztery minifigurki, które są bardzo ciekawe, pomimo że mają dwa takie same torsy, jeśli chodzi o tą złą stronę wojowników. Mamy oczywiście dwóch bohaterów z serii Ninjago i naprawdę kilka elementów, które występują rzadko w zestawach. Niektóre po jednym zestawie tylko w tym. Oczywiście pokażę Wam tutaj listę z elementów, które występują w jednym bądź maksymalnie 5 zestawach, więc to też może Was troszkę skusić na to, żeby wydać niecałe 200 zł, chyba że poczekacie, bo w okresie świątecznym mogą być jakieś obniżki i ten zestaw podejrzewam, że na jakiejś promocji wyląduje, a może dostaniecie go pod choinkę, czego Wam też życzę. I z mojej strony ja polecam ten zestaw. Możecie go naprawdę kupić tanio i mieć naprawdę dwie olbrzymie konstrukcje, więc liczę, że nie jeden z Was się skusi, więc ode mnie to było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie i żeby Was przybywało do końca tego roku, chciałbym chociaż dobić te 250, już nie liczę na 300 subskrypcji, ale to by mnie naprawdę ucieszyło, gdyby tak to wyglądało. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Pa!